No i dobry. Godzina 2:20. Jedziemy na wschód słońca, na Wielką Raczę jeszcze raz spróbować. <clears throat> Znaczy jeszcze raz, wtedy nawet nie próbowałem na wschód słońca, tylko chciałem jakieś widoki zobaczyć. No dzisiaj prognozy są dużo lepsze, więc jedziemy na wschód słońca. Zobaczymy, czy jakieś widoczki, coś tam się uda zobaczyć, czy nie. Ciekawe, czy będzie w ogóle dużo ludzi, jest sobota. Może być, że sporo ludzi tam pójdzie na wschód słońca, ale niekoniecznie z rycerki, bo tam jeszcze chyba ze Zwardonia chodzą. Wjeżdżamy do miejsca, ale patrzcie, jesteśmy w tej rycerce, tu w ogóle nie mają tych latarni, nic tu nie świeci, to jest masakra. Jadę pomału, bo się boję, żeby mi tu jakieś zwierzę nie wyskoczyło. Ani zwierzaka poturbować, ani auta sobie uszkodzić. Ale jest tak ciemno, że się nie zdziwiłbym, jakby tu jakieś jelonki poschodziły na dół w poszukiwaniu jedzenia, bo naprawdę myślałem, że tu naprawdę coś będzie świecić. Patrzcie, tu w tych domach jedynie jeszcze nie śpią, jest 3 rano. Nie wierzę, że mieszkańcy idą na wschód słońca. <laughs> Oni tu tego mają pewnie dość. No tu jest, patrzcie, na boisko szkolne jakaś jedna latarnia świeci. Dziwne, nie? A tutaj nie ma nic, po prostu ciemność. Ohoho, ile tu już jest aut, jakieś kampery stoją. O kurde, tu śpią. W jednym, drugim, Czesi. Się gdzieś tu ustawić, ale sporo ludzi. Idziemy. Tu ewidentnie śpią. Zaparowane szyby. Tu też ewidentnie śpią. Tu na hamakach. Patrzcie. Hamaki, rowery. O, tutaj też namioty. Śpią pod namiotami. Dobra, idziemy. Patrzcie, jak jest ciemno. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Jest klimat, nie? Jak ktoś nie chodził w lesie w nocy po górach, to <laughs> proponuję. Przeżycie niemożliwe. Każdy odgłos wydaje się dużo mocniejszy. Lekkie jakieś szarpnięcie gałęzi to już działa na wyobraźnię. No nic, ale żeby widzieć ładny widok, to trzeba przejść nocą ten las. Pogoda jest mega, no nie wiem, szkoda, że ta kamera tego nie odda, ale jest tyle gwiazd na niebie. Jest małe zanieczyszczenie światłem. O, już pajęczyny znowu. I po prostu nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Księżyc. Na tej kamerce nic nie widać, ale uwierzcie mi, jest pełno gwiazd. Dobra, widzimy się na górze, bo tutaj nic nie nagram za bardzo, bo nic nie widać. Kogoś doganiam. Nie tylko ja jestem taki wariat, zresztą pewnie na górze zobaczymy dużo ludzi, bo jest sobota. Ostatni weekend wakacji. Pełno wariatów, takich jak ja idzie. Nie wiem, czy coś widać, ale jest ciepło. Trochę bardziej się męczę. Ostatnie wyjście było łatwiejsze. Patrzcie, tam idą, nie wiem, czy to widać. Maszerują z czołówkami. Już widać pierwsze światełko. Kurde, ale daje mi w kość, ale już wiem dlaczego. Jest mega gorąco, temperatura jest obłędna. Ostatnio właśnie było tak idealnie.
Patrzcie. Ale się robi fantastycznie. Chociaż tam jakieś chmury widzę. Nie wiem, czy będzie Tatry widać. Zobaczymy. Deptamy dalej, ale już jestem zmęczony. No tu już jest wyższa szkoła jazdy. <laughs> Tutaj nie dołożę. No nieźle ktoś to poukładał. Tam już jest coraz jaśniej. Aczkolwiek w lesie jeszcze jest ciemno. Słyszeliście? Jakie? Co to jest? Co to za zwierz? 5:15. Dotarłem. No tym razem się uda. Będę widział widok z Wielkiej Raczy. Ale się zmachałem. Nie idę na schronisko, idziemy tu na razie. Pod wieżę widokową. A tam na wieży widokowej już ktoś siedzi. Jakieś fajne miejsce trzeba znaleźć. Mega. A tu jakiś namiot. Ktoś spał pod namiotem. Też można. Tam też siedzą. To nawet bez namiotu w śpiworach. Na kocu. Niezły czad. Ale to pięknie wygląda. Patrzcie, jak tam się robi pięknie. Ale tu jest widok z każdej strony. Wygląda to po prostu obłędnie. Na każdą stronę, jak się nie spojrzy, to piękne góry. Ale szczyt. Cudo. To pełno ludzi na górze. Śpią tam. Normalnie w śpiworach na kocu, bez namiotu nawet też tak można. Jedni w namiotach. Chciałem gdyby tu dać kamerkę GoPro, żeby... A GoPro, tego action, żeby jakiego timelapsa zrobić, ale nie wiem, gdzie to ustawić. Tu te panele przeszkadzają tak trochę. No niezbyt jest. Jak tu kadr skomponować? Zobaczymy tu niżej. Jakieś ognisko musiało się wczoraj odbywać. Idę tu zerknąć jeszcze. Chciałem, żeby jeszcze tego drona odpalić. No zobaczymy. Pierki jakieś, kurka wodna. Idziemy tu, zerkniemy, żeby kleszczy się nie nabawić, bo mi to niepotrzebne. O, to jest ładnie, gdyby nie te kable. Gdyby nie te druty. No i mamy tu jakieś swoje miejsce z tej strony. Później sobie jeszcze tego drona spalimy. Tu się fajna chmurka robi, taka czerwona. No i siedzimy, relaksik. No. Czekamy na wschód, odpoczywamy i w dół. <laughs> Niezłe, nie? Trzeba mieć porąbane w głowie, żeby zamiast spać w soboty łazić po nocach. Ale za to widok jaki będzie, to jest warto.
<laughs> Miało być magicznie, a te chmury tam przysłoniły chyba te słońce i tego wschodu nie będzie magicznego. Ale się zapowiadało, tu te chmurki się paliły na czerwono. Kurde, mucha spadaj. Ale spektakularnego wschodu chyba nie będzie. A i tak poczekamy, tam jeszcze coś może fajnego się zrobić. Tak nie mamy co robić, więc odpoczywamy. Co, jest tam taka kulka czerwona, przytłumiona tymi chmurami. Wyjdzie trochę wyżej za te chmury, to tu te światełko się oprze i będzie przyjemnie, no ale te najlepsze światło już minie. To jest znak, że znowu trzeba będzie tu wrócić. Jestem za. No teraz wyszło. Pięknie, ale jest przytłumione, bo tutaj tego światła tak nie widać. Ale jest, wychodzi tam z tych chmurek. No i co, zawodnik czeka. Ja sobie kupiłem nowy telefon i zapomniałem zainstalować tej nowej aplikacji DJI. A ona niestety nie jest w tym sklepie teraz, w tym Google Playu całym. Trzeba ją bezpośrednio ze strony pobierać, ale tu jest słaby internet i chciałem sobie polatać, nie? Boże, jaki amator. Przyjdę do domu, muszę to ogarnąć, bo znowu będzie taka okazja. Dawno nie latałem i zapomniałem, że na tym telefonie jeszcze nie było latane. No trudno. No to jest następny powód numer 2, żeby tu wrócić. Dobra, posiedzieli. I teraz możemy zobaczyć sobie to schronisko bez mgły, jak to tu wygląda. O, tu te skuterki. Jezu, posiedziałem chwilę, nogi skrzywiłem. Teraz zobaczymy, patrz, jaki tu jest mały Polaris. Ciu. Taki malutki dla dzieci. To już trochę większy. Arctic Cat. No i tu takie jakieś potworki. Szczególnie ten czerwony wygląda dobrze. Też Arctic. Ładny. Pośmigałbym. A tam ludzie. Patrzcie, jak pięknie teraz to widać. Dobra, idziemy tu te schronisko zobaczyć. O, słoneczko się oparło, teraz jest pięknie. To fajnie od tych solarów się teraz odbija. Idziemy zobaczyć jeszcze tam na górę. We wszystkie strony. Ludzie dalej na wieży widokowej. Idziemy teraz każdą stronę, sobie zobaczymy, jak to wygląda. Patrzcie, jakie dzieciaki. Ta mała ma nie wiem ile, z 5 latek. Ci tam się dalej zbierają, tu śpią. Albo już nie śpią. Ci spali tutaj. Zerknąć z góry we wszystkie strony. Teraz będzie widać. O Jezu.
Idziemy zerknąć jeszcze na Słowację. Teraz to wszystko widzę. <laughs> Teraz to ja tu widzę. Granica państwa. Wielka Racza, 1236, Korona Beskidów. O! Proszę. Jesteśmy po słowackiej stronie. A teraz po polskiej. Ławeczka. Kurde, powiem wam, fajnie tu jest. Patrzcie tutaj, jaki widok. Wieje trochę, ale no patrzcie, mega. Nie ma tej przejrzystości dzisiaj, ale naprawdę jestem w szoku. Mieszkam tu już trochę czasu i tych gór wszystkie schodziłem, ale Wielka Racza, odkrycie moje nowe. Tutaj jeszcze wszyscy śpią, ale patrzcie, jak przy takim świetle, jakie te ujęcia są zarąbiste, nie? Aż tak patrzę w kamerkę i mi się podoba. A nie wiem, jak to na telewizorze wyjdzie, ale myślę, że mega fajnie to wygląda. Naprawdę. Nikogo nie ma na dworze, o dziwo. Wszyscy chyba w środku siedzą. Wieje troszkę, ale przyjemnie. Przejdziemy tą samą drogą, co żeśmy szli w tej mgle. Zerkniemy, jak to wygląda. Tu sobie siedziałem. Jak była ta mgła, tu trochę lekkie zadaszenie. Siąpił deszczyk, no ale widoku nie miałem. Teraz widzę ładnie. Dobra, uciekamy, bo się ludzie zaczynają zbierać. A że ja dzikus, to nie potrzebuję towarzystwa, więc mykamy. Schronisko z dołu.
Ciekawe jak w środku, patrzcie, byłem tu 3 razy, ani razu w środku. Jakoś nie wiem, wyjątkowo. Jutro muszę już pojechać do firmy szybciej, opakować kołderki, poubierać, wszystko świeże, pozakładać i jedziemy na Italię. To będziecie widzieć, to jakoś będzie wchodziło już później, bo po tym odcinku te Włochy, bo tam jest, a to jest trochę pomieszane, muszę to ponadganiać trochę. Ale też inny montaż zacząłem robić, mocno ucinać te przerwy, zobaczymy, jak się to przyjmie, bo tak jakoś cienko z tą oglądalnością było lepiej. Może to wakacje, może też ciepła pogoda, słoneczko i ludzie jednak powychodzili w sumie lepiej niż wyjdą, coś zrobią, niż siedzą przed telewizorami, nie? I ogromnego oglądają. Ale idzie jesień, mam nadzieję, że trochę lepiej się to będzie oglądać. Patrzcie, jaki tu jest klimat. Po prostu ten odcinek tutaj tego szlaku jest cudowny. No wygląda to pięknie. Nawet nie chcę tej kamerki wyłączać, żeby się chociaż trochę poczuli tutaj ten klimacik, jak się tu idzie. Bo super, no. Jeszcze to słoneczko, takie pierwsze promyczki. Cudowne. Boże, jak ty się podniecasz. Stary, a głupi. No co zrobię? O, tu jest to drzewo z tymi pajęczynami. Co żem atakował. Ale jest pięknie. Zwierzaki się budzą. Dobrze, że się nie obudziły za bardzo, jak ja przechodziłem. Po ciemku. Ale muszę przyznać, że myślałem, że będzie dużo więcej ludzi, bo naprawdę tych aut tam na dole stoi, więc albo śpią na dole i dopiero ruszają. Nie mieli w planach wschodu słońca, tylko normalnie sobie wyjść, wyspać się tam, zjeść coś przy tym strumyku, bo tam naprawdę przyjemnie na nockę. Też tu muszę chyba kiedyś sobie przyjechać ponocować. Albo w schronisku byli, no ale to w schronisku to myślę, żeby wstali i wyszli na te. Nie powiem, coś ludzi było, ale w wakacje, ostatni weekend, ciepło. Zapowiadało się, że warunki będą magiczne. Były takie, tyłka nie urwały. Ale nie było tych ludzi tyle, ile bym się spodziewał. Myślę, że na Babiej Górze pełno będzie, na Rysiance. To są takie szczyty, gdzie tych ludzi zawsze pełno, czy tam Pilsko, takie oklepane. A tu widać takie Wielka Racza, widok jest obłędny, trzeba przyznać. Co też bym mógł iść na Magurkę tam koło mnie, tylko że tam nie ma za bardzo widoków, nie? I patrzcie, to jest ten sam las, co odcinek tydzień temu był we mgle, jakżem tutaj szedł. Jak to zupełnie wszystko inaczej wygląda. Jak o każdej porze roku, o każdej porze dnia, czy to wschód, czy zachód, jak to wszystko może wyglądać różnie. To jest właśnie fajne, że naprawdę można chodzić tą trasą wiele razy i za każdym razem będzie inaczej. I to jest super. To mi się podoba. Cieplutko naprawdę. Jezu, jak ciepło. Ludziska. Robi się upał, jest za 15 siódma.
I trzeba się rozebrać. Czołówkę schować, bo się już nie przyda. Rozpłaszczyć się i zejść dalej na dół. Widzicie? Tego bandziora trzeba zgubić. Taki jest plan. 10 kilo w dół. Trzymcie kciuki. Pierwszy plan. Browary. Trzeba zrezygnować z browarów. W ogóle z alkoholu, żeby woda zeszła. Trochę mniej żryć. Będzie dobrze, nie? Idziemy. Patrz, jak pięknie. Tego nie było, no. W zeszłym tygodniu. Ale widoczek. I póki co dalej nie ma ludzi. A, fantastycznie, za 10 siódma. Myślę, że dopiero wstają, pomału się zbierają. Jak będę niżej, to już tam może być parking pełny i zacząć mijać dużo ludzi zacznę. Ale na razie jest fajnie. Ta pani z tymi trzema dzieciaczkami też już schodziła na dół, jest tam gdzieś przede mną. Typ ludzi, wejść na wschód, zejść i cały dzień jeszcze jest dla nas. A inni niech się tu gniotą i nie przeżywają tego w takiej ciszy, w takim spokoju, w takiej samotności. Patrzcie, jaki tam jest dół, jak tam jest w dół. Tego kamera pewnie nie odda, ale powiem wam historię. Kiedyś wchodziłem na Magurkę, ale stwierdziłem, że sobie pójdę troszkę inaczej. Chciałem iść tam grzbietem od strony Jeziora Żywieckiego, żeby trochę widokowo było, bo tam jest tak słabo z widokami. I nie ma tam żadnego szlaku. No i wszedłem na taką ścieżkę. Nie wiem, czy to była taka techniczna dla drwali, co tam chodzili, taka dość wąska, wydeptana. Ale chyba rzadko musieli chodzić. No i w pewnym momencie się to tam kończyło, gdzieś ja powinienem dojść do góry. No i stwierdziłem, tam taka łączka była właśnie takie, nie było tak stromo, ale było tak dziko, nie? Mówię, dobra, przejdę tu do góry, pyk, pyk, pyk. I już tam będę, gdzieś tam do szlaku dojdę, nie? I jak wszedłem tam, wystraszyłem stado jeleni, jak wyskoczyły przede mną, tak one tak jakby z góry i w dół zaczęły lecieć. Tam te gałęzie łamały się, bo to taka masa, jak to zaczęło tuptać, zapierdzielać na dół. Jak ja się wystraszyłem, one dosłownie metr przede mną wyskoczyły z krzaku, bo ja je wystraszyłem, po prostu wszedłem na ich teren. Ludzie tam nie chodzą, bo tam szlaku nie ma. Tylko ja głupek se tam wlazł i wystraszyłem zwierzaki, które były u siebie. I siebie wystraszyłem przy tym, bo naprawdę byłem przerażony. Takie wielkie, tylko że te jelenia, tak sobie pomyślałem, jakby to jakieś dziki były, albo wilki. No, wilki raczej by uciekły szybciej, bo by mnie gdzieś tam wyczuły. Są bystrzejsze czy rysie, bo u nas rysie też są, ale ja jeszcze rysia nie widziałem. Ciężko jest zobaczyć rysia tak w ogóle, bo jest bardzo płochliwy, ale piękne zwierzę. No i Taka nauczka, że jednak dobrze się zastanowić, czy schodzić z wyznaczonych ścieżek, bo tu już nawet nie chodzi o bezpieczeństwo czy coś, to też, ale też żeby zostawić tym zwierzętom trochę jednak swojego terenu. No, ja miałem nauczkę i dzisiaj wiem, że lepiej tego nie robić, nie? Ale jakby ktoś się kiedyś zastanawiał, to taka historyjka od ogromnego, co przeżył. I teraz już tego nie praktykuję. Chodzę normalnie, szlaki, lekko tam czasem odejdę, ale nie żebym coś przecinał sobie drogę, bo skróty, bo tak myślał, że tak będzie lepiej. Nie, nie będzie lepiej. Lepiej tam zostawić te ostatnie tereny dla zwierząt. Tak się zastanawiam, czy to nie jest to miejsce, co w nocy stawałem i powiedziałem, że o tym, że się jest samemu w środku lasu w nocy, w ciemno. I to jest chyba to miejsce. Tam coś prześwitywało. Patrzcie, jak tu jest ten, jaka tu jest przestrzeń. Jak to fajnie wygląda. Kurde. Dalej nie ma nikogo, nie? Nikt mnie nie minął. Ani do góry, ani na dół. Oprócz tej pani z tymi dziećmi nie było nikogo. A ja schodzę strasznie pomału. Się delektuję jeszcze tym widoczkiem, tym lasem. Myślę cały czas, czy jak zejdę na dół, nie podjadę sobie na wodospad jeszcze się opłukać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak to, to was zabiorę. Pokażę wam, jaką mam miejscówę koło domku, gdzie nie ma w ogóle ludzi nigdy, nawet jak jest upał. No i 7:45 jesteśmy na dole. O, tu jest rzeź. No zobaczymy teraz te drzewo, czy tu jest przyszykowane. Tak mi się wydaje, że w tym Volvo po prostu właściciel tej działki spał i tu czeka od rana, aż tam się zapełni parking. No i zacznie tu kasować, bo tak jak tu widzicie, jest strzeżony. 20 zł za dzień. Póki co tam chyba jeszcze są miejsca. Zaraz zobaczymy, czy tutaj drzewo jest. No tu w tym namiocie, czy śpią, czy poszli w górę. Nie, tam siedzą już, się ogarniają. Ale drzewa tu nie widzę. No nie ma tu drzewa, bo trzeba było sobie jakieś drzewo wziąć z domu ze sobą, bo nie ma tu nic przyszykowane. Niestety. Tak patrzę, coraz więcej aut przyjeżdża. No sporo dzisiaj. No ale ten kamperek niezły. Spory, ten też fajny. Dźwigany. To znowu Rybnik, Wodzisław, proszę. Śpią niektórzy w samochodach, ewidentnie szyby poparowane w tych kombikach, to normalnie sobie spali. Tam ci w tym namiocie. Tu nie wiem, kto se tak zaparkował, czy nie będzie za chwilę płacił. Tam było. Oj, teraz będzie mijanka. Ja wyjeżdżam, oni wjeżdżają wszyscy. A ja już wracam. No i spoko. Udało się minąć. No tutaj ten kawałek jest ciaśniutki. Trzeba będzie szybko uciec stąd i może się uda, zanim te tłumy. No już teraz jak schodziłem, to trzeba przyznać, że już ludzi coraz więcej szło do góry. Ale powiem wam, 14 stopni. No to wejście do wodospadu przy tej temperaturze może być hardkorowe, ale chyba się skuszę. Chyba się skuszę, pokażę wam, gdzie tu mamy takie coś i takie na orzeźwienie ranne obudzenie, jeszcze pobudzenie. Skorzystam z rześkiej wody. Jadą turyści. A póki co wam tutaj widoczki jeszcze pokażę. Trochę jak się jedzie właśnie w stronę domu i do tego wodospadu.
Ta historia po prostu jest mega, że ja z racji mojej karnacji i wyglądu jeszcze miałem włosy czarne.
To tu jest jakieś zawody wędkarskie czy co? Kuruca zeks. Dobra. Uwaga, zawody. A my się idziemy okąpać. W dupie mamy zawody.
Jakieś zawody, pełno ludzi, ale mijamy ich. No tutaj taki strumyk przy domu mamy. To jest rzeczka, co ciągnie od Szczyrku. W Szczyrku na tych takich kaskadach jest zawsze pełno ludzi. A tu niżej, dokładnie to są Dolina Żylicy, to się nazywa. No, to są Łodygowice. No to tutaj nie ma ludzi, nie? <laughs> Bo tu nie ma lodów, nie ma popcornów, nie ma sklepów. To jest ścieżka rowerowa fajna, można sobie pykać aż do Szczyrku. No i tutaj zaraz skoczymy gdzieś do wody. A tu idzie ekspresówka właśnie tam od Zwardonia pójdzie, co te tunele robią, tam żeśmy w przebitkach, bo widzieliście taki most pewnie, nie wiem czy zauważyliście, jak nie to sobie przewincie. No to właśnie będzie się ciągła aż do granicy i to jest ekspresówka, ona teraz idzie do Cieszyna, ale jest przebudowywana tam na zakręcie idiotów i pójdzie chyba na Śląsk, tam na Katowice, nie wiem, którędy ona tam dokładnie poleci. Będzie trochę przerobiona i będzie dużo szybciej się teraz jeździło i dużo lepiej, bo naprawdę jest Saigon, ale patrzcie jak to wygląda, ta konstrukcja jest olbrzymia. Niesamowicie to wygląda, mi się to podoba strasznie. Takie dziwne, nie? Znaczy dziwne, no takie ogromne, jak to człowiek może takie coś wybudować. Patrzcie jak to się tam ciągnie. He? Ułatwia życie kierowcom. No i tu jest ta moja miejscóweczka. Oczywiście, że nikogo nie ma. Trawa jeszcze mokra. <laughs> Czyli jest jeszcze chłodek, jeszcze wilgoć. Dobra, idziemy się zabawić. Powiem wam, że zimno. Ja się kręcę. Powiem wam, zimna. Ja cię kręcę, ale jest zarąbista.
Dobra, można jechać do domu. A tu widać zawsze takie duże ryby. Nie wiem, czy to pstrągi czy co pod te, próbują się wbić tym wodospadem do góry. Ale tu nie wolno łowić, bo to jest jakieś ochronione tutaj jest. Dobra, spadamy. No i tak by ten dzionek był. Jest godzina 9. Ja już zdobyłem szczyt. Szczytowałem już. Okąpałem się trochę. Znaczy okąpałem, no. Schłodzić też nie schłodziłem, bo nie jest za ciepło jeszcze. Ale się obudziłem w rześkim wodospadzie. No i co, jedziemy do domu. Nie wiem, jaki plan jeszcze na dziś, czy coś tutaj zrobić, sobota. No i tyle, wypić ostatnie browary i plan na jesień, dużo chodzić po górach, rower może uruchomić, kajak jeszcze bardziej. Teraz będzie mniej ludzi, to jeszcze lepiej się będzie pływać. I brać się za siebie, taki jest cel, żeby trochę tego sadła zrzucić. A więc dzisiaj ostatnie piwka, to trzeba je podegustować, porozkoszować. <laughs> Wiecie, to tak myślę, że w te czwartki te odcinki właśnie będę puszczał takie nie z trasy, tylko chodzenie po górach. Może właśnie ten rower, tutaj ścieżki rowerowe wam pokażę w Beskidach, jakie mamy. I was trochę zachęcę, chociaż nie wiem, czy to trzeba zachęcać do Beskidów, to chyba nie trzeba zachęcać, tu i tak ludzie przyjeżdżają. No ale nie wszyscy wiedzą o takiej właśnie ścieżce, która jest tutaj. Jakąś tą kamerkę założyć trochę na rower, tam gdzieś na czoło i przejechać po takiej ścieżce, też wam pokazać, jest fajna ścieżka naokoło Jeziora Żywieckiego. Jest ta Green Velo się to nazywa, czy jakoś tak. Ona właśnie tam jedzie aż z Rajczy, tam gdzie żeśmy teraz wracali. Prawie z Ujsoł, nie wiem, czy w Ujsołach też nie jest. Więc kurde no, jest tu gdzie pojeździć na rowerze. Trochę wam pokazać. I tak myślę, że to by było takie na czwartki właśnie, w czwartki takie odcinki trochę inne. Kto nie chce, to nie będzie oglądał. Niedziela, wtorek zostawimy na trasy, a czwartki zrobimy takie, no właśnie takie luźne z tych terenów, z wolnego czasu, co tam czasem się porabia, nie? Jak myślicie, dajcie znać.